No to co? Pora wziąć i zapisywać te dane, które wprowadzamy z formularza. W związku z tym szykuje nam się trochę zabawy z przekazywaniem przez propsy state. Dlaczego? Ponieważ jeżeli zobaczymy sobie na nasz e, komponent i naszą metodę, którą tutaj mamy, czyli tą metodę do zatwierdzania handle submit, e, to ta metoda, jeśli by nam zatwierdzała i zapisywała dane e, z listą produktów do kupienia tutaj, to trochę nie bardzo, ponieważ w tym momencie komponent app tutaj będzie miał jeszcze nowy komponent, komponent list items, coś w tym stylu, w którym będziemy wyświetlać te elementy. W związku z tym informacje o naszych produktach będziemy musieli tutaj przechowywać. Czyli by tutaj byśmy musieli sobie skorzystać z czego? Z e, znowu state'a, czyli stworzymy sobie const i wyciągniemy sobie w tym, o, w tym momencie, powiedzmy, niech to będzie mm, items i set items i use state, który tu przejdzie nam pusta tablica na początek. Ale tak jak wspominałem, korzystamy z TypeScripta, więc e, przyda nam się zdefiniować pewien typ e, danych, e, który tutaj będzie nam przechowywał jakieś informacje, czyli no tu powinno być podane, że to będzie tablica jakiegoś typu. No nie może być tablica stringów, no taki globalny object też nie bardzo, ponieważ no to by oznaczało, że to są tablice jakby pustych obiektów. W związku z tym muszę stworzyć swoją definicję typu. Dlatego stworzymy sobie tu nowy katalog, katalog, który nazywa się e, models i tutaj wstawimy sobie nowy plik, który będzie nazywał się product e, TypeScript, typowy TypeScript, bo tu w zasadzie nie będziemy wykorzystywać żadnego e, J S X-a. I tu tak naprawdę będziemy się eksportować klasę product. Klasę product, która będzie zawierała elementy. I ponieważ korzystamy z TypeScripta, w związku z tym ja tu mogę od razu wziąć sobie ładnie zdefiniować pewne elementy. Czyli mogę zdefiniować sobie nasze atrybuty. Czyli na przykład będę miał atrybut I D, który będzie stringiem. E, dlaczego stringiem? Mm, dlatego, że tutaj akurat będę musiał stworzyć za chwilkę jakieś elementy unikalne, e, bo nie chcę mieć jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, e, ponieważ w przyszłości, jak przejdziemy sobie na zapisywanie to do bazy, będzie to zapisywane, tworzone w sposób unikalny. Do tego wykorzystamy za chwilkę e, taki element, taki pakiet e, Unique I D, U U I D, który sobie za chwilkę doinstalujemy e, i będzie nam za każdym razem, jak będziemy tworzyć nowy produkt tutaj już w shopping liście, będzie nadawał nam ten unikalny I D. Będziemy mieli opcję co? Name, który będzie stringiem. Będziemy mieli opcję co? Quantity, który musi być typu co? Number. E, oprócz tego e, unit, który będzie stringiem.
E, I może przyda się jeszcze tylko informacja, czy dany produkt został kupiony, ponieważ jak będziemy dodawać to do listy zakupowej, to później chcielibyśmy oznaczyć go, czy został kupiony, czy nie. Więc dajemy sobie takie bought, e, który będzie wartością e, logiczną, boolean, i domyślnie na false, czyli domyślnie jak będzie tworzony ten obiekt, e, to będzie miał wartość false, w związku z tym będzie, że on jeszcze nie został kupiony. E, Zróbmy sobie od razu konstruktor. Mm, Można tu skorzystać z opcji generate, e, to jest coś fajna w WebStormie, opcja generowania, to jest pod skrótem Alt F dwanaście, ale tu macie też opcję code i to jest opcja, e, znaczy Alt Insert, sorry, e, e, generate. Akurat mam inserta na F dwanaście. E, konstruktor i w tym momencie mówię, dla które parametry chcę przekazać. Chcę przekazać w zasadzie tak. Unit, e, bought nie, e, tylko quantity i name. E, ponieważ tak, bought będzie generowany automatycznie i I D też będzie generowane za chwilkę automatycznie. Dałem sobie OK. Name, quantity, unit. Pięknie ustawiło się nam to ta, w tej kolejności, jak tutaj, tutaj mamy. E, więc mamy możliwość ładnie stworzenia. Oczywiście tutaj bym się teraz pokusił o pewne rzeczy, takie tak zwane zmienne prywatne, gettery, settery. E, na ten moment e, to sobie zignorujemy. E, zrobimy to w wersji takiej bardzo bazowej, żebyście po prostu widzieli tą strukturę i, i konstruktor. Później to można sobie rozszerzyć właśnie typu, że jest to zmienna prywatna, czyli w tym momencie tylko metody z tej klasy mają do tego dostęp. Natomiast e, i tworzymy do tego odpowiedniego e, metody, tak zwane gettery, ale tym na razie się nie będziemy zajmować. Jak ktoś chce wejść w szczegóły właśnie e, zakresu danych, czy zakresów tych naszych atrybutów w klasach, no to to zachęcam do zapoznania, bo to potem dosyć fajnie nam pilnuje tego, w jaki sposób mogą być modyfikowane dane nasze zmienne. No dobra, e, mamy te elementy, w związku z tym mówiłem, że będzie nam się generował jeszcze e, element związany z mm, unikalnym numerem, czyli ten I D, więc musimy doinstalować jeszcze jeden element, N P M install U I D. E, jest to pakiecik, który właśnie służy nam do generowania e, unikalnych numerów e, i to jest naprawdę zawsze jest unikalne, to jest często wykorzystywane w bazach NoSQL-owych, na przykład w MongoDB. Dzięki temu w różnych częściach, różne aplikacje w danym momencie mogą wygenerować sobie unikalne I D i pod tym I D będzie to zapisane. Będzie to naprawdę w stu procentach niemalże unikalne. Dobra, mamy to, w związku z tym muszę sobie teraz zaimportować jeszcze tego Unique I D i to robię sobie tak import. Akurat skorzystam sobie z wersji czwartej, ale dam sobie tylko S U I D I tam opcja, że from z U U I D.
E, w tym momencie będę mógł z tego korzystać, czyli mogę tutaj przy I D powiedzieć, że zawsze, gdy będzie no, tworzył nowy element, e, ma mi się wygenerować nowy e, identyfikator. Czyli domyślnie tworzę się I D i tworzy mi się, że jest niekupiony, a te parametry będziemy wstawiać przez ten, przez, no, przez formularz, tak? Będziemy sobie tam generować takie produkty i je wstawiać do naszego, naszej tablicy state'a. Czyli tutaj będzie co? Produkt. Oczywiście musimy to zaimportować, czyli będziemy import e, product from models product. Dzięki temu, e, że korzystamy z TypeScripta i tego e, typowania, każdy, gdyby korzystał z tego state'a, będzie zmuszony, aby trzymać strukturę, która jest zdefiniowana w tym modelu, w tej klasie. Czyli gdybyśmy korzystali z czystego JavaScriptu, to tak naprawdę każdy kolejny inny element w tej tablicy mógłby mieć inną zupełnie strukturę. Dzięki TypeScriptowi teraz wymuszam, że na pewno każdy item, który będzie wstawiony, każdy produkt wstawiony do tej tablicy, będzie miał tą strukturę, e, jaka jest zdefiniowana w tym naszym modelu. Ok, to na razie możemy sobie zamknąć. I teraz do tego, żeby te e, rzeczy mogły być uzupełnione przez formularz, musimy je przekazać do naszego, co? Do naszego komponentu e, New Item Form. Czyli musimy tak, dać mu dostęp przede wszystkim do opcji Set Items. Takiego procesu zrobimy i o tej samej nazwie, ale również nie wywołujemy także dostęp do e, naszych elementów, e, ponieważ on będzie uzupełniał je, w związku z tym trzeba by tutaj dorzucić kolejne elementy. Można to w ten sposób zrobić, e, można by stworzyć sobie tutaj dodatkową może metodę i nawet to było bardziej poprawne, czyli tu byśmy sobie stworzyli opcję const add product, gdzie, do której przekazujemy sobie produkt. I tutaj ta metoda by nam w tym momencie robiła co? Set items i tu przekazujemy sobie co? Nową tablicę, która jest kopią poprzedniej items i dodajemy sobie nasz produkt, który tu przekażemy. Dzięki temu nie będę musiał tutaj dwóch propsów przekazywać, tylko dam tu przekazane sobie tylko tą jedną metodę. I to jest bardziej poprawna metoda, aniżeli przekazywanie właśnie już bezpośrednio metody ze state'a, ponieważ tutaj w tym momencie, w tym komponencie, gdzie mamy state, my powinniśmy kontrolować, jak ten state jest modyfikowany. Dlatego mamy tą metodę addProduct. No to co? New item, damy opcję add product function i tu przekażemy sobie, że to jest co?
Add product. E, bez wywołania, bo przekazuję tylko definicję. No i teraz dobrze, i teraz e, mamy takiego propsa, w związku z tym tego propsa muszę sobie odebrać tutaj w new items. W związku z tym od razu robię sobie tutaj destrukturyzację i dam opcję e, add product e, fn, mała literę, tak. I to muszę zdefiniować, e, ponieważ korzystam z TypeScripta i robię tu w tym momencie destrukturyzację. W związku z tym muszę powiedzieć, że destrukturyzuję to z obiektu, gdzie jest add product fn, taki parametr, który jest funkcją. E, to automatycznie już powoduje, że ten props, jeśli będzie korzystał z mojego komponentu new item form, musi być funkcją. W związku z tym ja w mojej metodzie handle submit już nie będę musiał sprawdzać, czy ten parametr jest funkcją, ponieważ to mi gwarantuje. To jest destrukturyzacja. Tu mówię, tu podaję typ, tak na szybko definiowany, że to będzie obiekt z atrybutem addProductFn, który jest funkcją, i z tego obiektu wyciągam ten jeden atrybut pod, e, tak, e, i mam do, mam do niego dostęp bezpośredni. Czyli e, w zasadzie tutaj, jeżeli nie ma błędów, czyli w tym momencie mam opcję if, co T M P errors jest równe zero, to wtedy mówię co? Muszę stworzyć produkt, czyli tworzymy sobie const product, a może dajmy sobie na przykład new product. To jest tak zwana zmienna e, explanatory variable, czyli zmienna, która służy nam do tego, żeby tłumaczyć, co tam jest, bo można by bez niej szybciej, krócej kod zrobić, ale pamiętajmy, że kod ma być czytelny, więc dajemy new product, czyli dajemy opcję po prostu new product. Oczywiście musimy sobie zaimportować, żeby to nam działało. I tu muszę przekazać parametry. I tam mieliśmy po kolei co? E, item, e, potem mieliśmy quantity, e, to ma być number, w związku z tym muszę to zamienić na liczbę. No widzicie już parę rzeczy, które tutaj powtarzam n razy, czyli kwestia e, e, ciągłego parsowania tej zmiennej. Mógłbym sobie to gdzieś tu sparsować i e, już z tego korzystać, więc może byśmy zrobili coś takiego. Const, e, dajmy opcję to quantity, że to jest opcja number od quantity. Dzięki temu będzie ten kod trochę czytelniejszy. Sprawdzam, czy przypadkiem nie jest to, e, czy udało się sparsować. Jeżeli się uda sparsować, e, to sprawdźmy, czy jest mniejsza od zera i wtedy tutaj już skorzystam też ze zmiennej quantity. No i teraz e, jeszcze mam unit, to jako string, mam ten produkt i teraz wywołuję metodę add product, add product function, do której przekazuję new product. Czyli w tym momencie właśnie widzimy, że tutaj było już wymuszane, abym przekazał obiekt typu produkt. Dzięki temu tutaj stworzy mi się od razu już I D, ustawi mi się, że bot jest na false i wstawiam ten produkt. No i zobaczmy, czy to, czy to będzie działać.
E, w zasadzie, aha, N P M start się przydał, nie? Bo przerwałem, jak instalowałem sobie e, Unique I D, więc musimy startować szybciutko serwer. No oczywiście wystąpił mi błąd, no tak, jak porównuję sobie tablicę do równe, nie, nie, długość miałem powiedzieć, nie? Że jest równa zero. No i teraz już się ładnie nam wszystko buduje. No nie, nie podało się jeszcze U I D. E, a, bo jeszcze potrzebuję sobie doinstalować jedną rzecz dla TypeScripta. E, typesy, czyli muszę jeszcze jedną rzecz doinstalować. Szybciutko, widzimy tu dokładnie komunikat nam mówi, e, z czym jest problem i co musimy doinstalować. Czyli szybciutko doinstalowujemy to. Ok, mamy zainstalowane. Jeszcze raz N P M start. Ok, wystartowało. Widzimy, nasza aplikacja też już działa. Może otworzymy sobie tutaj z powrotem tam, gdzie mamy Developer Toolsy. Ok, no to co? Wprowadzamy sobie Apple. Błędy są dwa kilogramy. Aha, tylko przejdźmy sobie może na komponent app, żebyśmy widzieli naszą, naszą tablicę. Widzimy, że jest na razie pusta. Daję opcję add. No i pięknie. Pojawiły nam się informacje. Widzicie, jest nasz pierwszy obiekt. Ma I D nadane unikalne, Apple dwa kilogramy, bought na false. Czyli teraz mogę tak samo dodać kolejne elementy. Tylko widzimy, że jeszcze formularz, formularz mi się nie wyczyścił. Więc chciałbym nasz formularz wyczyścić. Możemy to zrobić w sumie w bardzo prosty, szybki sposób. W naszej metodzie tutaj, co po prostu wystarczy nam ustawić nowe wartości. Czyli set item pustą wartość, set quantity na pustą wartość i set e, unit w zasadzie możemy zostawić, żeby zostawał ten, który był e, ostatnio. Dobra, zapiszmy to. Ok, mamy pustą. Apple two kilograms. Ładnie dodało, wyczyściło. E, ice cream one item add. Pięknie. Widzimy, nam się ładnie state uzupełnia. No to co? To pozostało nam w chwili obecnej zbudowanie listy do wyświetlania tych naszych itemów, no i potem do oznaczania, który em, produkt został już kupiony. No dobra, no to zapraszam do kolejnej części.